Łukasz Grzegorczyk, Ruch Gospodarstw Rodzinnych. Ja uzupełnię tylko słowa pana Jacka, które były bardzo, bardzo obfite w dane. Przez ostatnie 10 lat dżungla amazońska została uszczuplona o 80 tysięcy kilometrów kwadratowych. To tak jakbyśmy wycięli województwo mazowieckie i województwo wielkopolskie i było to bez umowy z Mercosurem. Jestem daleki od tego, że zwiększenie popytu na produkty rolne zatrzyma to, bo widać, że te kraje po prostu mają za nic politykę zrównoważonego rozwoju. I te lasy będą dalej cięte. Przy Zielonym Ładzie Unii Europejskiej, który jest, że tak powiem, już teraz kagańcem dla polskich przedsiębiorców i dla polskich rolników. Druga sprawa, zwiększenie handlu, to jest oczywiście zwiększenie też emisji CO2, z którym walczymy, no bo te produkty muszą tutaj przyjechać i stąd wyjechać i będą to statki, które emitują bardzo dużo. My z tym walczymy tutaj, ale jeżeli chodzi o handel, no to już nikt nie zwraca na to uwagi. Trzecia sprawa to jest taka, że jeżeli pojawia się nowy gracz na rynku, to zazwyczaj dostają te podmioty najmniejsze, te rozdrobnione gospodarstwa. W tym momencie te najmniejsze gospodarstwa w Polsce szacuje się, że od 2,5 do 3 miliona ludzi utrzymuje się z tego. To są rodziny, dzieci i tak dalej. Co z nimi? Bo większe gospodarstwa sobie to jakoś to pofetują po prostu wielkością skali, ale co z tymi ludźmi? To jest kolejna kwestia. Trzecia kwestia to jest taka, że mamy i szczycimy się tym, że Unia Europejska doszła już do takiej jakości żywności, jesteśmy z tego dumni, tak? Tymczasem będziemy sprowadzali. I właśnie co będziemy sprowadzali? Bo przykłady sprowadzania choćby soi bez GMO, z GMO pokazały, że to tylko papier. Papier wszystko przyjmie. Jakie mamy gwarancje, że to będzie ta jakość? Będziemy to jedli? No ja bym tego nie chciał. Kolejna kwestia jest taka, bo dzisiaj mówimy o tej umowie teraz. Są kontyngenty zapisane, to będzie 1,5%. Kto nam da gwarancję, że za 5 lat nie będzie to 3, 5, 10%? Może taka być sytuacja polityczna, że ta umowa będzie tylko aneksowana. Już ona nie będzie zmieniana, tylko będzie aneksowana, a jest to dużo łatwiejsze. Kolejna kwestia jest taka, że dzisiaj na tej komisji siedzą ludzie związani z branżą, rolnicy, ale myślę, że dotyczy to całej społeczności, bo tu już wchodzimy w sprawę konsumentów. Nie ma tych konsumentów i śmiem twierdzić, że oprócz ludzi zainteresowanych tym tematem, Polacy, jako Polacy, jako konsumenci, jako obywatele nie mają świadomości, co się teraz dzieje. Więc postulowałbym, żeby w ramach tego protestu, jaki ma wnieść polski rząd, Odbyła się szeroka debata publiczna z danymi, żeby Ministerstwo Rolnictwa, Ministerstwo Środowiska przeprowadziło akcję informacyjną dla Polaków i żeby to Polacy jako społeczeństwo się też uświadomili, bo jakby przyjdzie co do czego i będą protestowali tylko rolnicy. I zgoni się wszystko znowu na rolników, znowu rolnicy czegoś chcą, a znowu rolnicy będą walczyli o dobro nasze i wasze, i naszych dzieci, naszych wnuków. Bo tak jak już jeden pan powiedział, możemy być ostatnim pokoleniem. I to, o co walczyliśmy, o jakość mięsa, o hodowlę, możemy sobie, nie, za niedługo się okaże, że te wysiłki nasze wieloletnie podnoszenia jakości standardów hodowli będziemy mogli sobie schować w kieszeń, bo przyjedzie coś, o czym nie będziemy mieli pojęcia. Więc ja bym apelował, żeby ministerstwo w swoich też działaniach rozszerzyło to poza tylko salę komisji, kuluarów sejmowych, ale także włączyło w to stronę społeczną, ale bardzo mocno. Dziękuję bardzo.
Zgodnie z zaplanowanym.